Dobra, Marek, Marek, ja mam pomysł, ja to naprawię.
Nie odzywaj się do mnie.
Ja to naprawię, obiecuję. Odsuń się, ja to zrobię.
Co zrobić?
Co on zrobi?
Za...
Co on chce zrobić? No powaliło! Powaliło! Powaliło was! Nagrywa się, Marku.
Już wcześniej się nagrywało, chyba, czy nie? Nagrywałeś wcześniej, czy nie?
No nie.
No i tutaj leją mleko od piętnastu minut. Aj, drodzy Państwo, w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, mam przyczepkę. Kupiłem sobie dzisiaj płytę, basenik, krzesełko i to wykorzystaliśmy w celu stworzenia przyczepki. Nasza przyczepka jest podłączona do samochodu za pomocą łańcucha. Silnik samochodu sprawia, że przyczepka jedzie i dzięki temu mogę kąpać się w basenie z mlekiem podczas podróży.
Kolejny głupi pomysł twój, tak?
Jak głupi.
No głupi, no przecież to jest głupie.
Dobra, odsuń się na kilka metrów.
Szofer, ty uważasz, że to jest mądre?
Nie, od, odsuń się na kilka metrów.
Bardzo mądre, bo ja zadbam o jego bezpieczeństwo i tak dalej.
Odsuń się na, wie, na więcej. Odsuń się, odsuń.
Ale czemu mam się odsunąć?
No, zaufaj mi. Widzisz teraz cały? Nadal uważasz, że to głupi pomysł?
No widzę. No nadal uważam, że to jest głupi pomysł.
Nie wskoczyłbyś?
Do basenu mleka? Przecież to zaraz śmierdzi zacznie, bo się skisi na słońcu.
Zasubskrybujcie kanał, bo jest to nowy kanał i trzeba go subskrybować. Już niedługo milion subskrypcji. Drodzy Państwo, w dzisiejszym odcinku pojeździmy sobie właśnie na tej przyczepce. Opiszę Wam przede wszystkim wrażenia. Zobaczymy, w jakie miejsca jesteśmy w stanie pojechać. Być może nawet tą przyczepką uda nam się wjechać do sklepu. Wy to rozumiecie? Wjedziemy sobie nawet do sklepu.
Co? Do jakiego sklepu chcesz tym wjechać?
Nie wiem, tak sobie planuję. Wiesz, spełniam marzenia. Wjechać basenem do sklepu.
Jesteś nienormalny.
Nie, to ty jesteś nienormalny. Podoba ci się? A wam, chłopcy? Ty nie mów. Podoba ci się?
Mi się bardzo podoba, jestem pod wielkim wrażeniem.
To co? Szofer, przygotuj się do jazdy, ty przygotuj się do asekuracji, ty przygotuj się do nagrywania i zaczynamy nasz odcineczek.
Gdzie?
O, ale zimna woda.
Czemu ty w ogóle w skarpetkach wszedłeś?
Znaczy mleko. A co?
No dobra, szofer, startuj!
O, zimno!
Tylko nie gwałtownie, bo poleci! To w ogóle jeździ?
No a jak? Ma kółka. Dobra, lecimy! Mamy jeszcze. Ale co, fajnie chyba, czy nie?
No jesteś chory na głowę, nie?
Jak chcesz, to jak ja się wykąpię, będziesz mógł tutaj wejść po mnie, bo do siebie nikogo nie wpuszczę. Moim zdaniem to jest naprawdę zajebiste.
Nie wiem, moim zdaniem to jest chore, nie? No a co, nie jest chore?
Dobra, drodzy Państwo, my jedziemy daleko, daleko, stąd widzimy się już za chwilę.
Żeś sobie wykminił sie- siedzisko.
Siedzisko jest zajebiste. Mogę ci pozwolić siedzieć na niej, bo z basenu tylko ja mogę korzystać. Później, pod koniec, jak już to mleko będzie zużyte i skiśnie, to zastanowię się i będę mógł ci wtedy dać.
Ja nie chcę tu się kąpać, Marek, przecież to jest nienormalne.
Ja wiem, że chcesz, tylko boisz się publicznie do tego przyznać. A ja spełniam marzenia. Zobacz, czy ktoś na świecie ma tak dobrze jak ja? No chyba nie. Wczoraj oglądałem telewizję w parku i ten typek niósł telewizor na garbie. Dzisiaj Trzystukonne auto ciągnie mój mobilny basen. A co tam u ciebie, jak dzień mija?
No nie wiem, ja jestem razem tutaj z tobą, Marek, jakbyś nie zauważył.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że jedziesz sobie na przyczepie, a obok ciebie jest basen.
No i... No tak, tak z tego wychodzi. Ty, a jak to się rozwali?
Zajebista opcja. Nie rozwali się, to jest stabilne, mamy duże koła, wszystko jest idealnie wyważone.
Ty, Marek, koło pękło, nie?
Gdzie pękło?
Koło pękło!
Gdzie ci koło pękło?
No pękło!
I drugie też.
Już dwa koła pękły i co? Mówili, że będzie stabilny.
O kurde.
Mogliśmy wszystkie wziąć.
Pokażcie.
Ale lipa.
To żeś sobie wymyślił.
To co, zostajemy tutaj? Czy nie?
Tutaj? Nie no, myślę, że podjedziemy gdzieś z tym, na rozwalonych kółkach.
No tak. W sumie, co za problem. Tylko żeby ta paleta na dole się nie rozwaliła.
Myślisz, że się rozwali?
Nie mam pojęcia. Dobra, jedź dalej, szofer. Dobrze.
Może ja stąd nie będę tutaj wchodzić, no bo wiesz, ja jestem cięższy, to będzie jeszcze gorzej.
No dobra, ja jadę.
Marek, ja nadal uważam, że to jest głupi pomysł.
Dlaczego? Przyczepa jest zdatna do ruchu. Ja, ja chcę tylko podjechać w miejsce, gdzie jest dużo ludzi, żeby wszyscy mi zazdrościli.
No raczej wątpię.
Rozumiesz?
Zazdrościli czego?
Do tego, że mam tak zajebiście.
Te koła już nie wyrabiają, Marek!
Jak to nie? Wszystko działa.
No nie właśnie nie działa!
Żeby tylko wszystkie nie odpadły.
Wymienisz koła?
No teraz nie dam rady, jak...
No to powiedz mu, żeby nie jechał. Trzeba koła wymienić. Jak to tak ma jechać bez kół?
Do wulkanizacji trzeba, nie?
Do wulkanizacji z takimi kołami?
Chyba. No nie wiem, no. Jest jakaś firma, co takimi się zajmuje?
Dobra, podjedźcie, załatwcie koła. No na co czekacie?
Nie wiem, to jest nienormalne, Marek. Jesteś pośrodku ulicy w basenie.
Ja muszę dojechać do miejsca, gdzie jest dużo ludzi. Nie nagrywaj już tego. Trzeba ogarnąć koła. Dobra, także szofer pojechał po koła dla mnie. A co, w międzyczasie też trzeba się jakoś zabawić. Skakać?
No skacz. Ale żało, żałosne to było.
Człowieku, ogarnij większy basen, no to będzie bardziej widowiskowy skok.
Jak to ledwo co utrzymało w ogóle te koła. I w ogóle jakby była niedziela, to by był taki przypał. Czy jest kościół naprzeciwko, Marek?
To nie jest moja wina, że akurat pod kościołem się zatrzymaliśmy. Dobra, fajnie jest.
Nie wiem, dla mnie to jest dziwne, że na środku ulicy... Kurczę, nie wydaje ci się to dziwne?
To dziwne, no ale Marek ma fantazję po prostu, no.
Fantazję.
No spełnia z dzieciństwa marzenia po prostu, no. Marzenia z dzieciństwa jego.
Myślisz?
Jeżdżący, no jeżdżący basen mieć.
Zajebista opcja. Wiesz co, na stałe trzeba do tej Audi przyczepić tą przyczepkę.
Ja to musisz lepszą konstrukcję zrobić, przecież coś takiego to nie udźwignie ci basenu.
No tutaj służący akurat złe koła wybrał, bo to ty wybierałeś.
No, wiesz, myślałem, że wytrzymają, nie?
Jak to mówią influencerzy, celebryci?
To znaczy?
Pochillujemy sobie i czekamy na koła.
Dobra, dawaj wskakuj z nim.
Nie, nie, ja podróżuję.
Nie, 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 plepsu mi tutaj nie wpuszczaj.
A ciepła, choć ciepło chociaż to mleko?
No takie w miarę, no. Ej, dobra, dobra, już! Ej, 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 ej!
Co?
Klapeczki, klapeczki! Nie lej na mnie.
Byś tak jesteś w tym basenie, co to za różnica?
A to jest obrazem.
Ty, skapie ci coś z ryja.
Dobra, idź, idź stąd, idź stąd.
Co, masz zamiar się opalać?
No tak.
Jezu Chryste, na środku ulicy basen. Pierwszy raz coś takiego w ogóle widzę.
Ja też.
Co się dzieje?
Ej, ej, o co chodzi? Czemu z tego się woda wylewa? To jest mleko.
A skąd ja mam wiedzieć?
Co się dzieje? Weź to ogarnij.
No będzie trzeba nowy basen, no co Marek ci poradzę.
To co, nowy basen jeszcze trzeba będzie?
Co zniszczony jest? <laughs> No to niech on jeszcze kupi nowy basen.
Nowy basen ma kupić?
Albo skleić to jakoś.
Weź zadzwoń do niego, żeby kupił nowy basen.
Dzwoń do niego szybko. Korzystam póki mogę.
Halo? Ty weź kup jeszcze nowy basen, bo Marek niestety ten porwał.
Albo żeby zakleić tutaj dziurę.
Jakieś dziury się... Nie no, kup nowy, no. Dobra, na razie. Dobra, kup mi nowy basen.
Masakra. Całe życie pod górkę. Nic mi nie wychodzi.
To dziwnie wygląda, nie, Marek, ogólnie. To co leci, nie?
Dobra, nie psuj mi już humoru.
Nie uważasz, że te mleko tak coś przypomina?
Wracając do losu Słyszysz? Czemu na mnie to wszystko zawsze musi spadać? Całe nieszczęście.
Jakie nieszczęście.
No kurde, no najpierw kółka, teraz przebity basen.
Nieszczęściem to jest ten twój głupi pomysł, żeby robić basen, jeżdżący basen. No przecież to trzeba być debilem, żeby coś takiego w ogóle wymyślić.
To nie jest mój pomysł, to jest pomysł skopiowany ze Stanów. Nie no, żartuję.
To jest pom- pomysł kopiowany ze Stanów, czy nie?
Nie, nie, oni nie mają aż takich głupich pomysłów. Oni mają milion kulek w basenie. Ja mam basen na kółka. Idioto!
Dobra, Marek, weź to spuść, tak nowy basen będzie trzeba.
No zostaw to. Czemu wszyscy mi to robicie? No zostaw!
Co wy robicie?
No spuszczamy.
Spuszczacie się? Co jest do cholery? Ciekawe, jak daleko to popłynie, nie?
I tak już nic nie uratuje tego basenu. I co, wszystko mamy robić od nowa, tak? Czy co? Bo ja nie rozumiem.
To znaczy?
No co, wszystko musimy od nowa robić?
No tak, no musimy zapełnić basen jeszcze raz, jeżeli chcesz dalej jechać.
Masakra. A ile przejechaliśmy?
Patrz jak, patrz jak to wygląda, patrz, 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 co się dzieje.
To jest bardzo niesprawiedliwe.
W sensie?
No to wszystko. Specjalnie wymyśliłem, specjalnie służący jeździł cały dzień po sklepach, żeby kupować wszystkie te rzeczy i na nic się nie przydały.
No trzeba spełniać zachcianki jego, no.
Ile ja przejechałem? No ile ja przejechałem?
No nie wiem, ze sto metrów?
No właśnie. I musiało się rozwalić.
Marek, nie denerwuj się.
To ty nie znasz się na robieniu takich rzeczy.
Ale nie denerwuj się, no zaraz zmienimy kółka i będzie dobrze.
Zamknij się, miałeś się nie odzywać. Zniszczyłeś mój basen. I przy okazji cały film mi zniszczyłeś. Teraz ja będę musiała stracić kilka godzin, żeby ten zasrany szofer pojechał po nowe kółka. Ja coś komuś zrobiłem? Czy ja jestem złym człowiekiem, że na mnie musi spadać nieszczęście takie?
Ale Marek, coś takiego właściwie się stało, no basen się rozwalił, no.
Ale czemu? No komuś to przeszkadzało, coś komuś zrobiłem. Rozumiem jeszcze, jakbym coś komuś zrobił, ale...
Ale co?
No nie, no tak być nie powinno.
Zobacz, jak to popłynęło daleko.
To jest jeszcze moje mleko. Niesprawiedliwe. No nie nagrywaj tego.
Już mam dosyć.
Co się stało?
No to debil, no! Co ty najlepszego zrobiłeś, idioto?
Ale ja nic nie zrobiłem, no ale, ale to nie ja, no, no, ale to połamało się, no nie moja wina,
Jechać nie potrafisz? Naucz się jeździć samochodem!
A co się złamało?
no.
Gdzie się, no zobacz, połamana jest cała paleta pod spodem, nagraj to!
No ale ja nie, ale to moja wina.
Ale gdzie się połamało?
No zobacz, no, połamana jest paleta. Jeździć nie potrafisz, w dziury wjeżdżasz, idioto.
No nie, no to nie moja wina, no. To moja wina.
A ty co, źle to skręciłeś?
Ale jak źle skręciłem, no.
Nie odzywaj się do mnie, to po pierwsze. Nie potrafisz jeździć.
No nie, no potrafię.
Zdejmuj ten garnitur, nie nadaje się na szofera, człowieku.
Nie.
Zniszczyłeś mi basen.
No nie, nie zniszczyłem.
Wiesz, ile to mnie pracy kosztowało?
To służący, to
Ale...
Cały dzień, cały dzień.
służący, ale to on, to on, to on, to on źle zrobił.
On źle zrobił?
Tak.
To jedno, a drugie, że ty nie potrafisz jeździć.
Nie, ja dobrze jechałem, jechałem prosto.
Drugi raz mi rozwaliłeś, idioto.
To nie ja.
Nie potrafisz jeździć tym samochodem.
No ale to co naprawiliście, to i znowu zepsuliście? O co chodzi?
Dać debilowi samochód, to nie potrafi jeździć.
No ale ja nic nie zrobiłem.
Co to za szofer? Kto go tutaj przyprowadził?
No ja nic nie zrobiłem.
Ty! Kto to przyprowadził?
Ja? Ja?
Kto go przyprowadził?
Nie pamiętasz castingu na szofera już?
Także zaparkowaliśmy. Teraz zobaczymy, jak sprawdzi się w tym teście.
Proszę bardzo. Proszę wyjść.
Nie chcę wychodzić, ale chcę wyjść.
Miałem pana wynieść.
Słuchajcie, ten człowiek właśnie dostał pracę. Wychodź, kamerzysta, wyjdź, wyjdź, wyjdź. Żałuję tego dnia, naprawdę.
Jestem najlepszym szoferem w Polsce.
No to naprawiaj basen.
Ale ja nie naprawiam basenu.
No naprawiaj, jak taki mądry jesteś, idioto.
Ja tylko prowadzę.
Jesteście wszyscy z siebie warci. A ty co? Śmiejesz się ze mnie teraz?
No ale...
Masz czelność śmiać się ze mnie?
No człowieku, ja biegnę z kamerą z domu, bo myślałem, że to już naprawiliście i, i widzę, że leży basen znowu.
Idioci, po prostu idioci, no.
Dobra, Marek, Marek, ja mam pomysł, ja to naprawię.
Nie odzywaj się do mnie.
Ja to naprawię, obiecuję, dobra? Daj mi chwilę, daj mi chwilę, ja to zrobię, ja to zrobię.
Zostaw ten samochód! Nie będziesz już jeździł samochodem, idioto!
Odsuń się, odsuń się, ja to zrobię.
Co zrobić?
Co on zrobi?
Sam...
Co on chce zrobić? No powaliło! Powaliło! Powaliło was? Podkradałeś zmysły, szofer?
Naprawiło się?
No nie, debilu, jeszcze gorzej jest.
No jak to nie? Jak to się nie naprawiło?
Ja, z drugi basen rozwalony. Zobacz.
Rozwaliłeś? Ty idioto!
No nie no.
Bez, bezwstydniku.
No ja chciałem dobrze. No, ja prawie...
<laughs> Dlaczego mu rozwaliłeś to?
No prawie się naprawiło.
Dobra, idź stąd, idź stąd, już!
No, no dobra.
Poszedł! Nie, zostaw to! Zostaw! Wypadł z samochodu! Idź stąd!
Ale co ja mogę, no to, to on zepsuł, no zobacz. Zobacz, co on robi, zobacz.
Zobacz, co on w ogóle zrobił. On jest nienormalny, ten szofer. Widziałeś to w ogóle?
No widziałem, no zobacz, co on zrobił, zobacz. Ale nakurzył.
I co Marek teraz?
Zniszczę go.
No ale przejechaliśmy kawałek, jakby nie patrzeć.
Wszystko musicie mi zniszczyć.
Ja?
Wszystko. Tak.
Przecież ja w tym udziału nie brałem w ogóle.
Wszystko zniszczycie.
Nie.
Nie odzywajcie się już do mnie dzisiaj.
A mi się wydaje, że to szofer to zrobił. No zobacz, co on zrobił.
Nie odzywaj się do mnie. To jest przede wszystkim wina szofera.
No to nie jest nasza wina.
Ty już lepiej się nie odzywaj, naprawdę.
No Marek, ale ja się starałem.
I oddawaj tą kamerę, to jest moja kamera.
Ale starałem się.
No ale ja to kameruję.
To jest, to jest moja kamera, oddaj ją.
No ale ja to kameruję, no.
Nie zasłużyłeś sobie na kamerę, oddawaj tą kamerę.
A dobra, masz tą kamerę.
Nie, be, nie ma nagrywania filmów. Moją kamerą jeszcze. Idioci. Wszyscy siebie warci. Wszyscy mi wszystko zniszczyli. Miał być zajebisty film, wyszło gówno. Poniszczyli mi. Jak tak można? Ja za to zapłaciłem, tak? A oni to zniszczyli. Zresztą nie mam ochoty gadać do kamery. Po prostu ją wyłączę. Masakra.